Stojąc przed wyzwaniem zaprojektowania bądź wdrożenia programów komunikacji organizacji, niejednokrotnie usłyszymy o brandingu. Kiedy wszyscy dookoła tłumnie krzyczą o tym zjawisku, możemy odnieść wrażenie, że branding jest podstawą wszelkich działalności naszej organizacji. Kluczowe może okazać się jednak odniesienie do samych funkcji i celów tego procesu oraz na tej podstawie poszukanie odpowiedzi na pytanie, czy branding jest mi potrzebny. Nazywam się Mateusz Antczak i zapraszam Państwa na kolejny odcinek z serii Dobry Design Działa, serii realizowanej dla Strefy Designu Uniwersytetu S W P S, gdzie wspólnie poszukamy odpowiedzi na pytania związane z projektowaniem. Dość klasycznie, na samym początku proponowałbym powrócić do definicji, definicji zjawiska, którym chcemy się zająć. Oczywiście o brandingu poprzez pryzmat definicji w sposób szerszy mówiłem w poprzednim materiale. Tutaj chciałbym skupić się jedynie na pewnej kwintesencji czy aspektach, które według mnie są istotne, aby odpowiedzieć na to zadane wcześniej pytanie. Podsumowałem nasze ostatnie rozważania na temat właśnie brandingu, wspominając o tym, że branding jest przede wszystkim procesem. Jest procesem wynikającym z potrzeb komunikacyjnych organizacji, a te, jak wiemy, bywają różne, bywają bardziej angażujące, inne troszeczkę mniej, ale to, co jest niezależne i dość uniwersalne, to to, że są stałe. Stałe w tym rozumieniu, że organizacje chcąc nie chcąc muszą komunikować, muszą aktualizować ten swój obraz, muszą ciągle przypominać nam jako odbiorcom o swoim istnieniu. I przyjmując tutaj taką najprostszą kategoryzację, możemy wyłonić dwie grupy, do których komunikują. Oczywiście organizacje komunikują na zewnątrz, czyli do swoich potencjalnych klientów, ale również konkurencyjnych działalności. Jednak to, co warto podkreślić i co zaznaczyć w tym miejscu, to to, że komunikujemy również do wewnątrz. Nie możemy o tym zapominać, nie możemy tego pomijać, bo komunikujemy do naszych pracowników, współpracowników, którzy tak naprawdę tworzą to, co w ramach tej organizacji się dzieje. Więc jest to ze sobą bardzo silnie połączone, o czym wspomnimy również później. Proces brandingowy tak naprawdę skupiony jest na tym, aby transportować ten wewnętrzny obraz organizacji na system społeczny, czyli właśnie najprościej ujmując, komunikować o tym, jacy jesteśmy naszym odbiorcom i tutaj znowu odbiorcami nie są tylko nasi potencjalni klienci, ponownie to zaznaczę. Podsumowałem również, czy wspomniałem również o tym, że branding jest spójną ideą.
spajającą to, co wewnątrz, z tym, co na zewnątrz organizacji. Branding jest tym, co łączy ludzi, ale też jest tym, za co ludzie powinni chcieć walczyć. Oczywiście jest to w pewnym sensie bardzo inspirujące, jest to mobilizujące, jeżeli zajmujemy się programem komunikacji organizacji. Chciałbym jednak zdecydowanie uciekać od takiego wrażenia, że branding jest zarezerwowany jedynie dla wielkich korporacji, posiadających oczywiście zasoby na to, żeby samym brandingiem się zajmować. A takie wrażenie może oczywiście powstać, kiedy mówimy o takiej nadrzędnej idei działalności organizacji, czy o tej aktywności po stronie odbiorców. Warto jednak zauważyć, że każda organizacja, niezależnie od jej wielkości, zasobów, obszarów działania, musi prowadzić swoją komunikację. Nie możemy tak naprawdę zamknąć naszej działalności w szufladzie i liczyć na jakąś samoistną realizację założonych celów, jeżeli jakiekolwiek są, a takie oczywiście powinny być. Idąc dalej i nadal trzymając się tego, że każda organizacja musi komunikować, bardzo szybko zauważymy, że branding tak naprawdę powstaje samodzielnie, czy możemy mówić o brandingu jako o takim niezależnym efekcie naszej działalności. To znaczy branding zawsze jakiś będzie. Nie zawsze jest taki, jak zakładamy, nie zawsze te procesy przebiegają w taki sposób, w jaki byśmy chcieli, ale zawsze jakiś będzie. I myślę, że już ten moment może być dla nas niemałą podpowiedzią, że zadane przeze mnie wcześniej pytanie, czyli to, czy branding jest, jest mi jako organizacji potrzebny, nie jest do końca precyzyjne, ponieważ, jak już wspomniałem, branding jest czymś, przed czym tak naprawdę trudno uciekać i on zawsze jakiś będzie. Tym samym myślę, że warto byłoby spojrzeć na ten problem troszeczkę z innej strony i zmodyfikować to kluczowe pytanie, mówiąc o tym, że tak naprawdę organizacje stają przed wyzwaniem, czy właśnie pytaniem bardziej, czy przemyślany, określony, zaplanowany i opracowany branding jest mi jako organizacji potrzebny. I to jest to właśnie kluczowe pytanie, na, na które dzisiaj postaramy się odpowiedzieć. Jeżeli bardzo szybko chcielibyśmy zakończyć dzisiejszy temat, moglibyśmy posłużyć się taką frazą czy takim stwierdzeniem, które u projektantów bardzo często się pojawia, czyli to zależy. To zależy oczywiście od managementu organizacji, tego, jak on się czuje na takim, powiedziałbym, niestabilnym gruncie komunikacji. Domyślam się, koncentrując swoją uwagę chyba na innych aspektach działalności organizacji. Jednak mając świadomość pewnej ciekawości, domyślam się, że Państwa tak jak mnie właśnie ciekawi to, jak możemy na ten problem spojrzeć troszeczkę z innej strony. Więc to, czego bym zaczął w tym miejscu, to przyjrzenie się temu, co według badaczy branding daje nam jako organizacji. Oczywiście poprzez pryzmat celów i pewnych korzyści, konsekwencji płynących z wdrażania procesów zorientowanych wokół komunikacji organizacji. Dość intuicyjnie tak naprawdę znowu możemy wyłonić te dwie perspektywy w pewnej relacji komunikacyjnej. Mamy tutaj perspektywę organizacji, czyli tak naprawdę najprościej ujmując to, co dzieje się wewnątrz, to, co stanowi trzon tej organizacji, oraz tą perspektywę zewnętrzną w postaci na przykład naszych potencjalnych klientów, ale znowu podkreślam nie tylko. I tą samą ścieżką tak naprawdę podążyło wielu badaczy, wskazując właśnie na te dwie perspektywy, na perspektywę wewnętrzną i zewnętrzną. Zacznijmy od tego, co wewnętrzne. To, o czym trzeba pamiętać i wspomnieć w tym miejscu, to to, że na funkcjonowanie organizacji, nie tylko operacyjne, wpływ mają wszystkie osoby będące jej częścią, częścią tej organizacji. Mówię o tym dlatego, że nierzadko mierzymy się z taką, powiedziałbym, dużą barierą i oporem, oporem managementu przed dopuszczeniem pracowników do samych procesów brandingowych, umożliwiających taki aktywny udział w, właśnie w ramach tego procesu. I już mówię, dlaczego warto to zrobić. Badacze wskazują na to, że procesy brandingowe wpływają na zwiększenie produktywności i dokonań organizacji poprzez odpowiednią motywację pracowników i współpracowników. A to dlatego, że procesy zachodzące wewnątrz organizacji, a tych jak wiemy jest bardzo, bardzo wiele, stają się właśnie dla jej, podkreślam, współtwórców, nie tylko twórców, transparentne i zrozumiałe. To znaczy, to jest taki moment, w którym wszyscy, niezależnie od naszej pozycji w ramach organizacji, wiemy, do czego ta organizacja zmierza. Wynika to z tego, że właśnie wprowadzenie procesów brandingowych prowadzi zazwyczaj do tego, aby wypracować takie jasno zdefiniowane cele tej organizacji, a chyba nic nie łączy bardziej niż wspólny cel. Profesor Fleischer mówi nawet o tym, że praca nad programem Corporate Identity pozwala na uzyskanie celów synergetycznych, to znaczy dochodzenie do wyników przekraczających sumę umiejętności członków zespołu w myśl zasady jeden plus jeden równa się trzy. Tutaj znowu do głosu dochodzi ten aspekt wspólnoty powstający wewnątrz organizacji, zwiększający zadowolenie współpracowników, które to zadowolenie zwiększa ich motywację, a to w konsekwencji ich efektywność. I myślę tutaj sobie w tym miejscu, że jest to chyba jeden z tych argumentów, który bardzo kusi management marki zazwyczaj do tego, żeby faktycznie przeprowadzić ten proces brandingowy w sposób otwarty i transparentny dla całego środowiska, który tworzy tą markę. I oczywiście jest to kuszące z wielu różnych powodów zarządzania chociażby tym, o czym wspominałem, czyli tą motywacją, ale również tych aspektów finansowych.
Warto, warto o tym pamiętać. Jednak branding to nie tylko to, co kolorowe, ponieważ ten proces, to wpuszczenie właśnie pracowników do tego procesu wymaga od samego managementu marki bardzo dużego zaangażowania, zaangażowania również współpracowników w proces tworzenia tego programu komunikacji organizacji, przy jednoczesnym uzyskaniu zgody tych współpracowników na wspólne działanie, a to z kolei wiąże się z tym, że musimy wziąć pod uwagę wyobrażenia tych pracowników na temat wartości organizacji, norm, celów, reguł gry. No i to jest ten moment, w którym trzeba bardzo dobrze zarządzać tym procesem i powiedziałbym takimi oczekiwaniami różnych stron tej organizacji, bo nagle może się okazać, że mamy zupełnie różne cele, zupełnie inne perspektywy. Oczywiście w ramach dobrze skonstruowanych organizacji tak nie powinno być, ale z tym projektanci również się mierzą. Więc tutaj ten taki aspekt, powiedziałbym, doradczy, czy aspekt prowadzenia pewnej komunikacji między różnymi pionami organizacji jest bardzo, bardzo istotny. Stąd też projektant to nie jest jedynie osoba, która dostarcza ten finalny, finalny efekt, tylko również zarządza pewnym procesem i tutaj to jest szczególnie, szczególnie istotne. Ale to wypracowanie, dojście do sedna co do tego, jaki mamy wspólny cel, jakie są nasze wartości i tak dalej, właśnie pozwala uzyskać to, o czym wspomniałem wcześniej, czyli to większe zaangażowanie, większą motywację, czy w konsekwencji efektywność. Ten proces wymaga bardzo dużej otwartości, ale z drugiej strony prowadzi do zbudowania takiej e, wspólnoty. I wspominałem na samym początku, że branding jest tym, za co ludzie powinni chcieć walczyć. To jest chyba ten moment właśnie, kiedy to wszyscy w ramach organizacji mamy jasność co do tego, kim jesteśmy i kim chcemy być, dlatego będziemy walczyć na różnych polach oczywiście naszej działalności o to, żeby tak się faktycznie stało. Wally Olins w swoich opracowaniach wskazuje również na to, że ten fundament w formie przeprowadzonego procesu brandingowego pozwala na przyspieszenie wielu procesów, między innymi procesów zmian wewnątrz organizacji i ułatwienia tak naprawdę przebiegania tych procesów. I znowu tutaj dzięki świadomości całego zespołu, dzięki świadomości, powiedziałbym, takiego fundamentalnego założenia naszej organizacji. Ten sam właśnie fundament ułatwia współpracę zespołowi z różnych części organizacji. Powracając tutaj troszeczkę do tego, o czym wspomniałem przed chwilą, czyli znowu wspólny cel nie tylko łączy, ale daje jasność co do tego, do czego powinniśmy dążyć, ale co więcej, do czego powinniśmy dążyć wspólnie, bo w przypadku organizacji inaczej po prostu się nie da. Ten wyklarowany obraz, o którym cały czas tutaj wspominam, ten obraz nas samych, ten obraz wewnętrzny, umożliwia również tej organizacji komunikowanie odbiorcom, o co tej organizacji chodzi, kim jest, co robi i jaka jest.
wyjaśniając przy tym działania w sposób mocniejszy i bardziej spójny komunikacyjnie. To znaczy samo zrozumienie tych celów organizacji i zamiarów dla samych odbiorców będzie łatwiejsze. Ciężko jest tak naprawdę zawierzyć organizacjom, których komunikacja jest różna w różnych kontekstach, ze względu na różny temat komunikacji, czas tej komunikacji czy pewien kontekst społeczny, a sama spójność nierzadko jest kluczowa w kontekście tego, aby budować zaufanie wobec naszej organizacji i rysować tę organizację, powiedziałbym, w takich żywszych barwach. Nie zawsze oczywiście te kolory muszą nam się podobać, ale przynajmniej nie jesteśmy przeźroczyści. Idąc tropem troszeczkę Wally'ego Olinsa, przy którym byliśmy przed chwilą, można zauważyć, że Wally Olins wyłonił takie trzy obszary, w ramach których branding wzmacnia. Jest to oczywiście ten aspekt wnętrza organizacji, o którym wspominaliśmy, ale wskazuje również takie obszary jak obszary finansowe czy marketingowe. Wally Olins widzi relację pomiędzy tym, jaki branding, czy jakby jaki proces brandingowy został wprowadzony w ramach pewnej organizacji, z tym, jak ta marka może budować swoją rozpoznawalność w kręgach finansowych, co może korzystnie oczywiście wpłynąć na cenę akcji czy udziałów, ale też Wally Olins widzi w tym szansę na to, aby ułatwiać dokonywanie akwizycji innych firm chociażby. Oczywiście te aspekty finansowe mogą być dla wielu osób bardzo kuszące i ciekawe. Ja chciałbym skupić się jednak na tym aspekcie marketingowym, o którym Wally Olins również wspomina, ponieważ mówi tam między innymi o tym, że taka odmieniona marka może skutecznie budować pewne życzliwe nastawienia wobec samej siebie i swoich produktów oczywiście również, co buduje czy zwiększa pewną lojalność wobec organizacji, a ta, jak wiemy, nierzadko jest dla nas tutaj kluczowa w kontekście brandingowym. Ale Wally Olins wspomina również o nawet takim aspekcie jak tego, że taki proces może skłaniać dostawców do stałej punktualności i systematyczności. Czyli idziemy w tą stronę, powiedziałbym, zewnętrza naszej organizacji, wychodzimy na zewnątrz naszej organizacji i spotykamy się tam z takimi korzyściami między innymi, jak to, że takie wyprofilowane działania komunikacyjne pozwalają selekcjonować publiczność, do której zaczynamy mówić. Przede wszystkim zaczniemy gromadzić wokół swojej organizacji osoby o podobnym stylu życia czy o podobnym sposobie myślenia. Mam tutaj na myśli oczywiście te wartości, cele, do których nasza organizacja dąży, które są zgodne z, powiedziałbym, pewnymi oczekiwaniami naszych odbiorców. Ale to, o czym nie możemy zapominać, to to, że branding również działa na pewnym polu wykluczenia. To znaczy, branding ma wyjaśnić naszym odbiorcom, czy ta marka, którą my szykujemy, czy nad którą pracujemy, jest przeznaczona dla nich. To znaczy, powinna z komunikatów organizacji wychodzić właśnie taka informacja do naszych odbiorców, czy ten nasz świat przeżyć, tak sobie to roboczo na razie nazwijmy, jest ze sobą zgodny. Stąd też warto przy okazji konstruowania pewnych grup odniesienia zastanowić się, do kogo nasza organizacja nie powinna komunikować. Ale to, co warto sobie w tym miejscu przypomnieć, to również to, że oczywiście organizacja nie funkcjonuje w ramach pustej przestrzeni komunikacyjnej, a właśnie wręcz odwrotnie, panuje tam dość duża konkurencja i duży tłok komunikacyjny. Stąd też jednym z takich możliwości, aby wygospodarować sobie tą przestrzeń komunikacyjną, jest przede wszystkim wyróżnienie swojej komunikacji. Wyróżnienie swojej organizacji poprzez komunikację pozwala nam zdobyć tą uwagę naszych odbiorców, a sam proces brandingowy z kolei pozwala na to, żeby takie wyróżniki wyłonić. Więc przede wszystkim dużą korzyścią, która wynika z wdrożenia procesów brandingowych, jest to, że jesteśmy w stanie odpowiedzieć sobie na pytanie, kim jesteśmy, jeżeli chodzi o naszą działalność, ale też co nas wyróżnia w kontekście innych organizacji, bo ten wyróżnik będzie tutaj kluczowy, aby stanowił dla nas ten fundament komunikacji, którą będziemy kierować na zewnątrz. Kiedy też ta komunikacja będzie oparta na takim fundamencie, doprowadzi nas to do tego momentu, kiedy nie będzie wątpliwości wewnątrz organizacji, w jaki sposób powinniśmy mówić na zewnątrz o naszej działalności i tym, do czego nasza organizacja oczywiście dąży i, i jaka jest. Nawet Wally Olins wspomina o tym, że taki proces brandingowy pozwala oszczędzać, oszczędzać finanse na naszą promocję, ponieważ ten aspekt wyróżnienia, który tutaj się pojawia, będzie na tyle silny, że nie trzeba będzie tak wielu komunikatów kierować do naszych potencjalnych grup odniesienia, aby te zwróciły na nas uwagę. Jednak to wszystko, niezależnie od perspektywy, jaką przyjmiemy, czy przyjmiemy tutaj ten podział zaproponowany przez Wally'ego Olinsa, czyli te aspekty wewnątrz organizacji, te aspekty finansowe, marketingowe, czy taki prostszy podział zysków wewnętrznych i zewnętrznych organizacji, to co jest wspólne i to właściwie co jest fundamentem tych korzyści płynących z brandingu, jest to, że branding gwarantuje, dobrze przeprowadzony, opracowany branding gwarantuje to, że Zaczniemy konstruować te nasze komunikaty w taki sposób, aby ten obraz, który powstaje później w głowach naszych odbiorców, był spójny, to znaczy był opracowany bez wewnętrznych sprzeczności. I to jest tak naprawdę to, do czego branding służy. Do tego, aby ci nasi odbiorcy, którzy konfrontują się z naszymi komunikatami, dokładnie wiedzieli, jacy jesteśmy. I tutaj znowu powrócę do tego aspektu wykluczenia, bo dzięki temu, że będą wiedzieć, jacy jesteśmy, mają spójny obraz naszej organizacji, będą mogli podejmować decyzje, czy te nasze działania, czy ten nasz świat przeżyć, czy ten nasz sposób myślenia, który my prezentujemy w danej organizacji, jest zgodny z tymi oczekiwaniami, czy wręcz przeciwnie i należy od tej organizacji troszeczkę się oddalić, czy właściwie nawet od niej uciekać, ale to nie musimy się bać tej ucieczki. To jest też ważne, żeby o tym wspomnieć, bo tak naprawdę tutaj znowu powrócę do tego, o czym wspominałem w poprzedniej odsłonie, o tym, że mamy zróżnicowane grupy odniesienia, to znaczy nie mamy jednej wspólnej grupy klientów. Tej sytuacji, choćby była bardzo dla nas komfortowa, nie ma. Ci ludzie, którzy są na zewnątrz, ale też wewnątrz organizacji, są różni. I to warto sobie uświadomić, to znaczy przyciągając jednych, najprawdopodobniej odepchniemy innych i odwrotnie. Dlatego też warto, jak już wspominałem o tym, zastanowić się, dla kogo ta nasza organizacja nie jest. Wtedy też łatwiej będzie nam konstruować pewne komunikaty. I tutaj bardzo szybko na myśl przychodzi mi takie stwierdzenie, które, które pojawiło się w jednej z publikacji profesora Fleischera, to to, że ja wiem, jakie jest B M W, ja wiem to dzięki reklamom, które B M W mi serwuje, ale też wiem dokładnie, że tego B M W nie chcę. Dlaczego go nie chcę? Bo nie chcę go ze względu na to, jakie B M W jest. I to jest właśnie ten aspekt, w którym dochodzi pewna sytuacja konfrontacji świata przeżyć. To znaczy, ta marka prezentuje nam, jaka jest. Okazuje się, że jest daleka naszym oczekiwaniom. Dlatego też warto, warto mieć to wyklarowane. Ja tak wspominam o tym dość długo, ale zauważyłem, że o tym nierzadko się zapomina. To, co jest jednak ważne i tak już zastanawiając się nad samym prowadzeniem procesu brandingowego, to to, żeby właśnie w, w ten proces się zaangażować. Ja wspominałem o tym, że właściwie od tej organizacji wymagane jest to, żeby ona zaangażowała się w ten proces. Inaczej się nie da. Choć naj-, byłyby największe chęci ze strony projektanta, który będzie zarządzać tym procesem, bez takiego zaangażowania i otwarcia i też dużej szczerości w ramach brandingu, nie da się przeprowadzić procesu, który właśnie będzie zgodny i długoterminowy.
Bo oczywiście możemy wprowadzić pewną strategię, możemy stworzyć nowy system identyfikacji, możemy stworzyć sobie nawet najlepszy brandbook, ale jeżeli ludzie wewnątrz organizacji nie będą czuli pewnej zgodności pomiędzy tym, co jest w tym brandbooku, a tym, jak faktycznie funkcjonuje ta organizacja, zaczniemy wewnętrznie mieć dużą niespójność, a jak wiemy, ta wewnętrzna niespójność przekłada się na to, co później dzieje się na zewnątrz, bo każdy z naszych pracowników zacznie później komunikować troszeczkę coś innego. Więc od tego musimy uciekać, ale też to, o czym warto wspomnieć, to to, że właśnie żaden program brandingowy nie przeprowadza zmian sam w sobie. To znaczy, musimy zmierzyć się z tym, że samo przeprowadzenie tego procesu, choć jest dla organizacji dużą zmianą, nie sprawia tak jednoznacznie, że ten obraz, który jest, który powstaje, czy powstał już właściwie w głowach naszych odbiorców, z dnia na dzień się zmieni. No, właściwie nie ma na to szans. Raczej jest to kwestia tego, aby długoterminowo myśleć o tym, jak chcemy zaprojektować te zmiany. Właśnie projektujemy zmiany, zmianę tego, jak będziemy widziani przez naszych odbiorców i jak później będą te nasze relacje w, w ramach tych systemów funkcjonować. Więc im bardziej zbliżony, czy jakby im bardziej szczery ten proces, im bardziej mm, dokładny, tym łatwiej nam w przyszłości będzie nad tym wszystkim pracować. I tu znowu wracam do poprzedniego epizodu, gdzie mówiłem między innymi o tym, że musimy pamiętać o tym, że branding to nie jest identyfikacja wizualna. Stąd też, szczególnie w, w przypadku rebrandingów, warto pamiętać o tym, że zmiana logo nie zmienia naszej organizacji. Zmienił się tylko znak identyfikacyjny i zmiana tego powierzchownego elementu nie wpływa na to, co dzieje się pod samą taflą wody. Myślę, że tak naprawdę, jeżeli mówimy o brandingu, może pojawić się wiele innych aspektów, innych korzyści, które pojawiają się w danym momencie, bo tak jak wspomniałem na, na samym początku, oczywiście każda organizacja jest inna i w przypadku jednej organizacji inne korzyści będą, powiedziałbym, na pierwszym miejscu, inne będą troszeczkę schowane i, i oczywiście w przypadku innej organizacji będzie odwrotnie, charakterystycznie dla niej. To, co jest piękne w projektowaniu brandingu i to, co chyba też jest kuszące dla wielu projektantów, to to, że tak naprawdę wchodząc w pewne środowisko, wchodząc do pewnej organizacji, ona zawsze w pewien sposób będzie troszeczkę inna. Nawet jeżeli mówimy o organizacjach, które pracują w ramach tej samej branży, bo oczywiście tam pojawi się ten element wyróżnika, innej architektury samej marki i tak dalej, i tak dalej. Przed innymi wyzwaniami będziemy stawać. To, co warto zrobić, kiedy zajmujemy się samym procesem projektowania brandingu, to zadać sobie pytanie, Po co nam ten branding? Po co my chcemy wprowadzić pewną zmianę, jeżeli mówimy o rebrandingu, a jeżeli mówimy o brandzie tworzonym od zera na nowo, po co my chcemy w sposób świadomy taki branding stworzyć. I te cele tak naprawdę powinny wyłonić nam aspekty, na, na które powinniśmy zwracać uwagę. Oczywiście mając, mając w pamięci to, o czym wspominałem wcześniej i w czym branding może pomóc, na co wskazują badacze. Ale tak naprawdę bez takiej wewnętrznej refleksji znowu będziemy w sposób, myślę, bardzo powierzchowny nad tym pracować, a w brandingu nie o to chodzi. Nazywam się Mateusz Antczak i dziękuję Państwu za wysłuchanie tego podcastu. Już teraz oczywiście zapraszam do zapoznania się z kolejnymi odsłonami serii Dobry Design Działa, gdzie przyjrzymy się między innymi kolejnym aspektom brandingu, ale w szerszym ujęciu temu, czym jest dobry design i dlaczego dobry design działa. Jeśli chcecie być Państwo na bieżąco z naszymi materiałami, zachęcam do obserwowania kanałów Strefy Designu w serwisie YouTube czy Spotify. Tymczasem do usłyszenia.